Dobra, czyli mamy tak, e, uwalniając się od tego, co negatywne, jednocześnie zwracać uwagę, żeby pozwalać sobie na to, co pozytywne. Nie? A szczególnie faceci mają z tym problem. Nie? Z tym, że wiesz, jest, taki, jest, je, jest ta taka martyrologia u nas. Nie? To, że ty musisz walczyć, nie? że wiesz, po prostu nawet nie musisz wygrać. Na ogół to w ogóle nie chodzi tym gościem, żeby wygrać. Na ogół chodzi, żeby się poka... Tak jak w tej reklamie, czego to było? Tam Obi czy Leroya, wiesz, zostań bohaterem, nie? Bycie bohaterem jest ważniejsze niż efekt końcowy, nie? Nawet jak polegniesz, to jest w tym jakiś romantyczny mit, nie? Jesteś, jesteś, wiesz, jesteś, jesteś, jesteś tym, który po prostu walczył, nie, a przecież, okej, okay, walka ma do czegoś prowadzić, to no nie ma do tego, że zginiesz, na no, kurwa, no w końcu, chodzi też, chodzi, też, chodzi też o to zwycięstwo, nie ma, żadnej, nie, nie ma ża żadnej cnoty w tym, że jest ci ciężej niż musi być, no. No nie? Więc jakby to o to chodzi, żeby pamiętać, że będziemy sobie o tym mówili, że my wszyscy działamy na takiej zasadzie, że z jednej strony wypieramy to, co uważamy za negatywne, a z drugiej strony nie za bardzo dopuszczamy do siebie to, co jest pozytywne i to, co może być łatwe. Nie? I utrudniamy swoje życie dwukrotnie, więc z jednej strony to, co negatywne, puszczasz. Pozwalasz przepłynąć, a z drugiej strony zapraszasz to, co pozytywne. Przez to, że między innymi zmieniasz tą swoją wibrację. Miałem taki Pamiętając o tym, żeby zapraszać do swojego życia to, co jest łatwe, pozytywne i żeby się otworzyć na ten przepływ. W tym sensie na flow, w, tym, w sensie takim toistycznym, prawda? Mm -hmm. Że wszystko ma jakiś przepływ i że wiesz, jak Nietzsche mówił, że powiesz w życiu tak, to polega na tym, że ty mówisz tak również temu, co jest. Nie fajne, ale jednocześnie nie bronisz się przed tym, co jest fajne. Jeżeli się na przykład okazuje, że przykładowo możesz zarobić pieniądze bardzo łatwo, to nie musisz sobie tego blokować, żebyś się nagle stał bohaterem, albo dlatego, że jest jakaś wielka cnota, tylko po prostu pozwalasz na przepływ, jakby rozumiesz, że jesteś częścią czegoś, co jest więcej, że wszystko ma jakiś swój rytm i swoje tempo. Jeżeli wejdziesz sobie sam yy, w drogę, to. Utrudnisz sobie życie, a my to generalnie wszyscy robimy, między innymi przez spieprzone założenia, nie przez założenia, że musi być trudno. Że jest męskie w tym, że cierpisz, że jest męskie w tym, że musisz się wykazywać jakimś nadzwyczajnym napinaniem się, a może się wcale nie trzeba napinać, a, a nawet wręcz wiemy, że im się bardziej napinasz, tym gorzej ci będzie wychodziło z czasem, co ci za, za chwilę dalej udowodni. Czy tak naprawdę każdy strach sprowadza się do strachem przed emocjami i odczuciami. Nigdy nie boimy się tego, co się ma stać, tylko boimy się naszych odczuć i emocji związane z konsekwencjami tego, co się, co się stanie. Czyli my się zawsze obawiamy o konsekwencje, a dokładnie o konsekwencje, jeżeli chodzi o odczucia i emocje.